Nigdzie nie mogę znaleźć ani mojej żony, ani tego Pigdena! A ten to kto?
Tak, najbogatszy człowiek w całym hotelu.
No gdzieś się pochowali.
Niech pan wraca do domu, prześpi się. Zobaczy pan, rano wszystko będzie wyglądało inaczej.
A ten?
To doktor Livingstone.
A ten koleś na wózku?
To brat.
Czy?
Mój. Harrington Willie. Jest pod stałą opieką doktora Livingstone'a. Biedny Harrington. Ziemia do kwiatów.
A człowiek myśli, że tylko on ma problemy.
Niech pan wraca do domu. Pana żona pana nie zdradziła, może być pan pewien. A jak już pan będzie w domu, to proszę podejść do żony i powiedzieć: kochanie, kochanie, ten Willie to jest naprawdę przyzwoity facet.
Kto znowu?
Dzień dobry, George.
Pani ministrowa.
Co za miła niespodzianka.
Pani ministrowa.
A co ty tu właściwie robisz?
Pani ministrowa.
Nie powinieneś być z Richardem w parlamencie albo w domu z mamusią?
Przyszedłem tutaj
Przyszedłeś po co, George? No tak, słucham.
pomóc pani mężowi.
A.
On zostawił coś tutaj, dokumenty. Wysłał mnie po nie.
Tak, tak, Richard jest pewnie bardzo zajęty. Wyglądasz na trochę zmęczonego, George. Czy coś się stało?
Ale skąd? Kto tam?
Kelner!
Kelner, no tak.
Pomyślałem, że może jednak będzie go pan potrzebował.
Ale ja czuję się zdecydowanie lepiej, mówiłem panu. To znaczy, jeszcze kuleję, ale poza tym jest wszystko świetnie. Dziękuję panu.
Dziękuję.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję panu.
Dziękuję panu.
Ja czuję się zdecydowanie lepiej. Dawno się tak dobrze nie czułem. Nie pamiętam kiedy. O czym to my rozmawialiśmy?
Miałeś jakiś wypadek?
Tak, spadłem z ławy w parlamencie.
O.
Miała pani zostać w domu.
Tak miałam, ale postanowiłam zrobić Richardowi małą niespodziankę i przyjechać do Londynu.
To będzie duża niespodzianka.
To cudownie!
To co? Wpadła pani na chwilę i wraca pani z powrotem do domu, tak?
Nie bądź śmieszny, George. Zostaję na noc.
Na noc?
Tak.
To niemożliwe.
Dlaczego?
Bo pan minister ma całonocną debatę ma.
Tak, wiem. Postanowiłam, że Wieczorem pojadę do parlamentu i posłucham Richarda z galerii.
Nie, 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 pani nie powinna tego robić.
A może zostanę tutaj, zamówię kieliszek wina, kanapki i obejrzę sobie debatę w telewizji.
Nie!
Dlaczego nie, George?
Bo w pokoju obok jest dużo większy telewizor.
W pokoju obok?
Tak, w moim pokoju obok.
W twoim pokoju?
Tak, w moim obok.
Chwileczkę, to znaczy, że ty masz pokój w tym hotelu?
Tak, pan minister mi zafundował. Idziemy.
Ale jak to?
Oboje idziemy obok!
O czym ty mówisz, George?
O nas! Obok! Taka szansa się nie powtórzy!
Szansa na co, George?
Żeby się kochać! Szaleńczo! Nieprzytomnie!
Szaleńczo? Nieprzytomnie?
Kochać się! Pani Willy, kochać!
George!
Uwielbiam panią, pożądam od lat!
Nie mogę w to wszystko uwierzyć.
Dokładnie wiem, co pani czuje.
George!
Nie opieraj się!
A, kto się opiera? George! To dlatego się tak dziwnie zachowywałeś.
Zauważyłaś.
Ha, i przez te wszystkie lata.
Dusiłem to w sobie.
Chodźmy!
Nie! My zawsze wychodzimy oknem.
Oknem!
Tak, na korytarzu mogliby nas zobaczyć. Chodź!
George!
Chodź!
Okno!
Okno!
A, moja koszulka i te rzeczy!
Oj, koszulka! Nie będzie ci potrzebna.
George! Oczywiście, że będzie mi potrzebna! George!
Dobrze. Szybko!
Ależ my jesteśmy wariaci!
Kompletni!